Z ostatniej chwili. Uwaga, jak ktoś nie wie. Na Twitterze, dzisiejszym X-ie, został zbanowany rząd, strona rządowa Anglii za groźby kierowane przeciwko własnym obywatelom i obywatelom obcych państw. No, Musk dla mnie nie jest jakimś tam mężem opatrznościowym, jest to postać w wielu aspektach kontrowersyjna. Podchodzę z ostrożnością, ale tu dał czadu. Właściwie powiem szczerze, że powinien pozwać rząd angielski do jakiegoś trybunału międzynarodowego o zastraszanie klientów, bo każdy, kto jest użytkownikiem Xa, byłego Twittera, jest w jakiś sposób jego klientem. Zastraszanie i próbę ograniczenia wolności obywatelskich. Może nie dojdzie przez to takie fakty do tego, żeby dzisiejsza Partia Pracy, tak jak angielska Partia Pracy, tak jak kiedyś niemiecka Partia Pracy, czyli DAP, pierwotna nazwa NSDAP, sprawowały pełnię władzy. Może jakiś trybunał międzynarodowy by się tym nazistowskim porządkiem, który nam wprowadzają, zainteresował. Tak samo jak Kanady, o ile by weszło te dożywocie za post na fejsie. To jest absurd, który nam starają się wprowadzić. Jeszcze na zasadzie takiej, że oczywiście będzie kupa szmalcowników, kupa nazistowskich szmalcowników, którzy będą donosić o jakichś postach. Zawsze tak jest. Zawsze są kanalie na świecie. A tu chodzi o to, żeby jednak walczyć o swoje i cieszę się, że tutaj X, były Twitter, jednak stanął po stronie wolności, bo to trzeba mieć cojones, żeby coś takiego zrobić. Gratulacje.